Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Marchew i dzisiaj jestem strasznie zmęczony i chyba muszę się iść położyć do mojego wyrka, ale sobie jeszcze zobaczmy, co my tutaj mamy. Jezu, naprawdę jestem zmęczony. Załóżmy sobie zbrojkę, bo oczywiście taką piżamkę mam, to sobie załóżmy, albo to sobie założymy, naszą piękną, jak się nazywa, tarczę, wszystko zostawimy sobie tutaj i pójdziemy sobie spać. Co jest? Widzowie? Jezus Maria, gdzie? Jezus, co to jest za świat? Co to są za moby? Ała, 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 ała. Co mnie biło? Przez to, że się patrzyłem na niego? Boże święty widzowie, gdzie ja jestem? Gdzie ja się podziałem? Ała, chyba... Jezus, tutaj wszystko mnie bije. Ała, są jakieś straszne moby. Konie są jakieś... Ale czekajcie, to nie są chyba zwykłe moby. Jezus, to nie są zwykłe konie, to są jakieś straszne konie. Jezus, tutaj są kościane konie. Boże święty widzowie. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapkę w górę, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę oraz jakiś fajny miły komentarz oraz oczywiście zostawcie subskrypcję, bo mnie tutaj zombiak goni. Oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie, do lawy wpadłem. Szybko złote jabłuszko sobie zjedzmy. O, przeżyliśmy. Dobra widzowie, tutaj nie ma czasu. Jestem chyba w jakimś śnie. Jakimś strasznym śnie. To jest jakiś koszmar. Tutaj wszystko mnie bije, wszystko chce mnie zabić. Jakieś moby. Zabijmy go. Idź ty. Jakie dźwięki straszne one wydają. Łomatko, jakiś postęp dokonany. Nekrum. Nie mam pojęcia, co to jest. Widzowie, nie wiem, jak się wydostać z tego świata. Jezu, że siekierki sobie nie zrobiłem. Dobra, zróbmy sobie szybko. Może łóżko w jakiś sposób uda mi się da radę zrobić. Boże święty. Patrzcie, wszędzie, wszędzie jest tylko jakieś... Wszędzie są... Pali się wszystko. Lawa, jakieś jeziora lawy są. Biją mnie krzaczki. To chyba te krzaczki mnie biją. Tak, to te krzaczki. Wow, tutaj jakaś góra nam powstała. Krwawy pień, Boże, krwawe drzewo mamy. A czy my możemy craftinga zwykłego? Możemy. Jezus, jak się robi? Jak ja mam wrócić do normalnego świata? Widzowie, Jezus Maria, pomocy. Nie wiem, może musimy jakoś przetrwać w tym świecie. Omijajmy to, spróbujmy przynajmniej to omijać. Może wszystko chce mnie zaciukać. Jakieś zombiaki tutaj, drzewa straszne. Ła, ła. Ciekawe, czy też tutaj są zwykłe jakby... Ła, co jest? O, tak, tak, tak. To sobie wykopmy. Się nam przyda węgiel, żeby sobie pochodnie zrobić, bo tu jest tak ciemno, że pewnie wy nic nie widzicie. Ale akurat jakiś straszny sen nam się przytrafił. Nie, zombiaku! Zostaw mnie, idź ty sobie stąd. Nie chcę cię tutaj, nie chcemy cię tu. Dobra, wykopmy sobie jeszcze trochę więcej tego i zaraz zobaczymy. Nie wiem, postaram się przetrwać jakoś w tym świecie. Nie wiem, to jest tylko sen chyba, a mnie bije wszystko. W sensie zombiaki mi się tutaj respią. Co to jest za sen? Ja nie lubię takich snów. To jest jakiś koszmar, a nie sen zwykły. Tutaj szkielet, creepery jakieś na tym. Co się dzieje, widzowie?
Wybuchaj tam. Ła, ła, ła. Dobra, odbiegnijmy sobie od tego wszystkiego trochę dalej. Boże święty, co ja tutaj robię? Jakoś się teleportowałem przez to łóżko. Wiedziałem, że ono jakoś inaczej wyglądało niż zwykle. O Jezu. Patrzcie, ta pochodnia nawet nie daje tam tak dużo światła jak wszystko. Nie wiem, poszukam czegoś, może zaraz znajdę, dowiem się jak się wydostać z tego świata. What? Ciekawe, co się stanie, jakbym zginął, ale wolę tego nie testować. Boże, tu jakoś... Patrzcie w ogóle, cały obraz mi się laguje, bo... Wow. Co? Netherrack? Ale co on tutaj robi w tym świecie? Czy to powinien być zwykły... A dirt jest chociaż zwykły? Tak, dirt jest zwykły. O mój Boże. Widzowie, ja nie wiem, jak ja mam się wydostać stąd. Martwy <laughs> kwiat. Boże, wszystko tutaj jest martwe. Zaraz ja też będę martwy. O, tu jakieś drzewa, inne rzeczy. O, widzowie, masakra. Co to tutaj się wyprawia? Naprawdę. Ła, nie bijcie mnie. Te pigmeny w ogóle tutaj wszystko. Jak ja mam się stąd wydostać? Jakieś dźwięki straszne. Widzieliście to? Co to było? Jezu, co to było? Jezu, ja się boję, widzowie, naprawdę. Nigdy nie byłem tak bardzo przerażony. Mam nadzieję, że widzieliście to samo, co ja. Coś właśnie tutaj przebiegło. O, czy to był ten pigmen? Miejmy nadzieję, że to był ten pigmen, a nie jakieś inne straszne stworzenia. Boże, przecież w moich najgorszych snach Herobrine gdzieś tutaj grasuje. A ja nie chcę, żeby on się tutaj... Boże, po co ja o tym pomyślałem? Przecież on zaraz się tutaj pojawi. O nie, pająk! Zostawcie mnie. Uciekam sobie stąd, widzowie. Nie wiem, co się dzieje. Oh, nie, szkielet, zostaw mnie! Zostaw! Nie, zostawcie mnie! Zostawcie mnie, nie! Jezu, co jest? Co jest? Halo? O, czemu ja mam wszystkie te... O, what? Co się stało? Czemu ja jestem w swoim domku? I czemu jest cały czas noc? Czy ja się obudziłem z tego koszmaru? Jezus, jak dobrze, że to był tylko sen, ale czemu ja mam te rzeczy, które ja zdobyłem? Co jest, widzowie? To był straszny sen, który mi się przyśnił, ale się obudziłem w swoim domku, jestem tutaj z powrotem i Jezus, to chyba nie był sen. Dobra, idźmy spać jeszcze raz. O, halo? Jezus, znowu jestem chyba w śnie jakimś. Ale ładnie tutaj jest. Ja, cukierki? Nasiona tęczy, ale fajne. Drzewko sobie wykopmy. Co to za drzewko? Biały pień. O, patrzcie. Jakieś rzeczy możemy sobie z tego zrobić. Co to w ogóle tutaj na tym? Ło, dobra, wykopmy sobie to. To gąbki chyba są. Patrzcie, jak to fajnie, wszystko ładnie tutaj wygląda. Wow. Dobra, tutaj cięcie kolejne. Widzowie, zobaczcie, jaki ten świat jest fajny. Tylko coś mi się dzieje z tym, z niebem. Coś mi się cały czas baguje w tych snach moich. Ale wykopmy sobie więcej drewna, może coś fajnego sobie <laughs> nasionkami tymi kolorowymi. Oj nie, zresetowało mi się, ale ze mnie dziab Co to? Nasiona tęczy, no tak, przecież ja już je podniosłem. Jakieś kwiatki, pomarańczowy kwiat, patrzcie, jak tu jest ładnie. Jakieś dźwięki słyszałem dziwne. Boże, czy to kolejny koszmar? Nie chcę koszmarów. Patrzcie, świnki i... <gasps> Wow, co to jest? Zobaczcie. Ej, zeskoczymy. Zjem sobie koksa i zeskoczę sobie tam. Jakie fajne bloczki. Co to jest? Wyskakuje nam coś z tego. Cukierki dostaliśmy. Patrzcie, jak fajnie. I rudę tęczy. A czy my tą rudę możemy sobie przetopić na przykład i zrobić sobie jakąś, nie wiem, kilof na przykład z tej rudy? Nie, ale to by było fajne. Musimy to sobie sprawdzić jak najszybciej. Łudzący bruk? Co jest, widzowie? Przepalmy sobie to. Ja, tam więcej jest tych rud. Ej, wykopmy sobie to. To są fajne rudy. A nie jak w tamtym śnie jakieś takie rzeczy straszne były. W ogóle ja się bałem. Nie wiem, obudziłem się jakoś szybko z tego snu. Nie wiem, co się stało, widzowie, naprawdę. Wykopmy sobie to. Patrzcie. Ja, jakie te rudy ładne są. Takie kolorowe, jak we śnie. Czy to są moje sny tak wyglądają. Redstone też wypadł z tej rudy jednej. What? Dobra, mamy trochę tego. Tutaj kolejna. Wow, ile tego jest? Ale ciekawe, czy to będzie dobre. Jaki fajny sen mi się przyśnił. Ja cię kręcę. Kopię sobie rudy fajne w Minecrafcie i teraz sobie przetopimy je. What? Sztabka tęczy. Czy my możemy... What? Aha, nie wziąłem jej po prostu. Czy my z tej sztabki tęczy możemy sobie zrobić... Patrzcie, możemy sobie zrobić kilof. Ale ja bym chciał chyba mieczyk. Patrzcie, jak ten mieczyk fajnie wygląda. Mam mieczyk tęczowy w moim śnie pięknym, ale fajnie. Więcej tego jest. Możemy sobie jeść cukierki z tych bloczków fajnych. Emeraldy, ja, ale fajnie. Nie wiem, to jest chyba najlepszy sen, jaki miałem do tej pory w Minecrafcie. Naprawdę. O, żelazo też wypadło, wszystko tu wypada. A czy ja mogę mieć zbrojkę tęczową? Przetopmy sobie to. Zobaczmy, co możemy. Hełm. Tak, możemy mieć zbrojkę tęczową, patrzcie. Zaraz sobie zrobimy, no może nie całego secika, ale sobie możemy jeszcze klatę zrobić. Tylko czemu tutaj się nie robi cały czas dzień? Czy ja utknąłem w jakiejś innej rzeczywistości, widzowie? Nie wiem, co się dzieje. Dobra, przepalmy sobie to szybko. Zróbmy sobie jeszcze piecyk drugi. O, zrobimy sobie piecyk i żeby nam się szybciej przepaliła reszta tych wszystkich rud, tych właśnie jak one się nazywają? Rudę tęczy. Wow. A one się spawnują cały czas, czy o co chodzi? Bo ja ich wcześniej nie widziałem tam, ale one jakoś chyba inaczej wyglądają. Podbudujmy się, widzowie, bo ja chcę tu zobaczyć jak najbardziej. Oj, oj, hopsa, hopsa. Ja, o, z tego cukierki wypadają chyba. To jest blok cukierków. Jak fajowo. A czy ja coś mogę z tych cukierków na przykład zrobić? Ale to by było fajne. Dobra, wykopaliśmy tam, jednego tego zostawimy. Oj, ała, zjedzmy sobie, żeby tam nic tutaj, bo jeszcze boję się, że nam coś wyskoczy, naprawdę. Zróbmy sobie zbrojkę i o, jeszcze na budki nam starczy. Patrzcie, jak fajnie będę wyglądał. <laughs> Haha, patrzcie, tęczowa marchewa jestem.
Wszyscy piszą w komentarzach tęczowa marchewa, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Dobra, ej, bo ja w sumie nie sprawdzam, co jest w tym śnie moim. O, chodźmy do góry, starczy nam bloczków. Starczyło nam, ale tu są same jakieś takie świnki. Czemu one? Wow, jakoś tak w jednym miejscu stały wszystkie. Nie wiem, zobacz, jestem ciekawy, kiedy ja się obudzę. Kolejne jakieś takie zejście, ale to już kopaliśmy te takie bloczki. Jezus, ale wow, co się dzieje z tym? Patrzcie, i tu znowu te świnki, krówki, znaczy się, coś jest dziwnego, muszę je popchnąć, żeby się zaczęły ruszać. Ło, tu kolejne jakieś takie, jak w moich snach, same cave'y, tylko kurczę, diamenty powinny być wszędzie, a nie jakieś takie inne brzydkie rzeczy. Wow, zobaczmy dalej, co tutaj się znajduje. Naprawdę, to jest pod wrażeniem tego mojego snu, jakie piękne rzeczy, ale cały czas las, ja się boję lasów szczerze, boję się, że zaraz mi coś wyskoczy. Nie wiem, po tym śnie ostatnim, tym pierwszym tej nocy, naprawdę mogę się spodziewać wszystkiego. Patrzcie, do morza dotrwaliśmy. Ciekawe, co się stanie, jak się utopię w moim śnie. Czy to coś się stanie? Znaczy... Mam nadzieję, że się obudzę w moim łóżeczku, ale nie umrę chyba. Wyrzućmy sobie tą zbrojkę. Zobaczymy zaraz, co się stanie, czy się obudzę, czy co będzie. I... Odwróćmy się. O, Jezus. O, co to było? Patrzcie, dzień już jest. Obudziłem się. Jakie to było straszne. Tutaj w ogóle jakiś zombiak, uciekamy sobie od niego na wyspę. Nie wiem, widzowie, naprawdę, jeśli podobały wam się te moje sny, jeżeli też chcecie mieć takie sny, macie linka do takiego moda fajnego w opisie, więc jak chcecie, to pobierajcie jak najbardziej. I co, ja się z wami żegnam i naprawdę napiszcie, który sen wam się bardziej podobał. Mi się wydaje, że obydwa były straszne. Się bałem cały czas, że coś mi tam wyskoczy strasznego. No ale dobra, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego, napiszcie tęczowa marchewa, tak jak już wspomniałem wcześniej. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i trzymajcie się do następnych filmów. Pa, pa!